Siemanko widzowie, dzisiaj gramy Akinator. Będzie musiał zgadnąć naszą postać, już trochę wymyślałam. I jestem razem z moim kuzynem, Keksiu.
Siema. Ja też nagrywam na YouTube. Wam powiem Keksiu podłoga osiem dziewięć.
Keksiu, podłoga osiem dziewięć.
Z dużej litery Keksiu.
Dobra, zaczynamy.
I tam możecie zobaczyć mój kanał, ale na razie mam tylko dwa filmy, bo zacząłem akurat dzisiaj nagrywać, więc no.
Ja już trochę dłużej. I teraz wymyślamy sobie jakąś postać.
Yy, może...
Colt z Brawl Stars.
Okej.
Czy t- nie, nie należy do mojej rodziny. Czy twoja postać żyje w twoim kraju?
Nie.
Nie. Tak, nosi buty.
Tak.
Nie, nie, naprawdę.
Nie, nie istnieje. Nie jest dziewczyną.
Nie, nie jest dziewczyną.
Ma wło...
Nie, nie, nie ma ciemny.
Nie, ciemne.
Je, tak, jest człowiekiem.
No jest człowiekiem.
Tak, posiada broń.
Tak, ma broń.
Z gry...
Pochodzi. No pochodzi z gry komputerowej.
Tak. Walczy mieczem. Nie, nie walczy mieczem.
Nie, nie walczy. Używa pistoletów.
Tak. Jest zła? Nie wiem.
Nie wiem. Też.
Po, tak, ma włosy. Nie, nie ma samochodu. Jeździ konno. Nie wiem.
Chyba nie.
Tak, nie, nie nosi kapelusza. Dobra. Ehm, nie.
Um.
Boże, już zrobiłam pomysł. Żyje w Ameryce?
Nie.
Nie. Hmm.
No jest kowbojem.
Tak, kowbojem. Tak, jest dorosły. Nie. Tak. Nie, nie ma białych włosów. Tak, z gry Brawl Stars.
Tak.
Jest związana z kolorem...
Nie.
Nie, nie jest kolorem czarnym. Nie, nie ma. Colt!
Mamy! Wy, już wyszukało nam.
Pierwsze zaliczone. Okej, teraz jaką postać wybieramy?
Yy, może... Może Serga z Br- Surga z Brawl Stars też.
Su... Tak. Nie, nie mieszka w naszym kraju. Nosi spodnie?
Nie, nie nosi spodni.
Nie, nie nosi. Tak, ma nogi.
No. Nie, nie.
Nie.
Nie jest dziewczyną.
Nie, nie jest dziewczyną.
Pochodzi z gry komputerowej.
Tak. Nie. Jest zła?
Nie, chyba. Chyba nie. Ej, mogę ślić, chyba nie.
Nie wiem. Tak, pochodzi.
Tak.
Tak, z gry Brawl Stars.
Brawl Stars.
Tak.
Jest legendarny.
Nie, nie jest rośliną.
Nie.
Nie. Nie, nie ma włosów.
Nie ma.
Tak, jest robotem. Jest czerwona.
Tak, jest czerwona. Tak, wyszukała Surgę. Tak.
Teraz wybraliśmy.
Dobra, teraz Lewandowskiego.
Dobra. Nosi spodnie, tak, nosi spodnie.
Tak. Nie, nie pochodzi.
Nie, nie pochodzi.
Nie jest dziewczyną.
Nie, nie.
Nie ma pistoletu. Nie, nie pochodzi. Pochodzi z Polski. Nie jest youtuber. Nie znam. Nie ma. Ej, co tam było?
Aj, ma! Dobra, nie pamiętam. A, chyba czy pochodzi z gry.
Je, ciągle żyje.
Tak, żyje. Co? <laughs> Co to jest?
Uwielbiam Tifo, nie wiem.
<laughs> Tak.
Jest piłką nożną związana. Czy twoja postać jest związana z klubem F C Barcelona? Tak. Jest kapitanem.
Robert.
Dro, Robert Lewandowski. Tak.
Easy, tak.
Teraz wyszukali, teraz y, Katnapa, Katnapa.
Katnapa. Nie, nie mieszka w moim kraju. Tak. Nie, nie jest prawdziwa.
Nie, nie jest prawdziwa.
Nie, nie używa.
Nie. Nie pochodzi.
No, no, chyba tak.
Nie wiem. Chyba tak.
Tak, chodzi na dwóch nogach. Tak jest zła. Tak.
No tak.
Nie. Nie, nie nosi ubrania.
Nie.
Z gry Poppy Playtime tak. Nie, nie jest niebieska.
I fioletowa ma kocie uszy.
Jest fioletowa.
No już wie. On już to.
No, wszystko wie. O, jaki tutaj jest horror.
Dobra, teraz zdecydowaliśmy, że weźmiemy Huggy Wuggy.
No, nie.
Nie pochodzi.
Nie nosi butów.
Nie.
Tak ma nogi.
No, ma nogi.
Tak.
Pochodzi. Tak.
Nie.
Nie. Tak.
No tak. Nie, nie jest słoniem.
Nie jest.
Czy jest jednym z kuncwotów? Nie wiem. Lubi... No nie. Nie wiem.
Kotu? Nie. A nie, Hagi, Huggy Wuggy.
No jest. No, no to jest...
No, Huggy Wuggy.
No Huggy Wuggy jest.
A teraz?
Jaką teraz postać? Dawaj, Spider-Man!
Yy, dobra.
Nosi buty?
Yy, nie, raczej.
Chyba nie. Nie, nie jest dziewczyną. Tak, nosi ubranie.
Nosi ubrania. Nie pochodzi z Polski, pochodzi z Nowego Jorku. Nie jest zła.
Nie, nie jest. Nie, nie jest prawdziwa.
Nie. Ciemne włosy. No, ogólnie to nie, w przebraniu nie ma włosów, ale tak ogólnie ma.
Ale chyba tak. Nie. Jest człowiekiem, tak. Tak, ma specjalne włosy.
Nosi maskę.
Nosi maskę. No, zje... no i...
No to już wie, już wie, on już to wie. Nie jest czarna.
Nie, nie jest czarna. Był głównym charakterem w swoim filmie?
Nie wiem, co to...
Nie wiem. Chyba tak. Nie wiem. Tak, jest miła. Nie, nie ma czarnego kostiumu.
No, chyba tak. Weź chyba tak.
Nie wiem.
No weź chyba tak.
Spardy...
No tak. To jest w ogóle postać.
<laughs>
Spider-Man.
Co to jest?
Parker Peter.
No dobra, tak. Tak. Teraz
Kontynuuj.